Przed aplikacją kolagenu oczyść skórę z makijażu i dokładnie ją umyj. Na czystą i obficie zwilżoną wodą skórę twarzy, szyi i dekoltu nałóż dwie trzy dozy kolagenu natywnego dedykowanego dla Twojej skóry. Rozprowadź żel na skórze delikatnymi ruchami, głaszcząc ku górze. Zacznij od dekoltu, przez szyję, dolne partie twarzy, aż do czoła. Ruchy powinny być płynne i delikatne, aby nadmiernie nie rozciągać skóry. Masuj aż do całkowitego wchłonięcia żelu. Kolagen potrzebuje wody podczas aplikacji. Jeżeli poczujesz, że produkt staje się lepki pod palcami, ponownie zwilż skórę wodą. Kolagen natywny suplementuje skórę białkiem stopniowo i nieinwazyjnie. Aby uzyskać długotrwałe rezultaty, kurację kolagenową należy stosować około stu dziesięciu dni. Taki czas jest potrzebny organizmowi do fizjologicznej wymiany struktury kolagenowej w skórze. Aplikację zakończ łagodnym oklepywaniem opuszkami palców. Okolice oczu masuj i oklepuj zgodnie z przebiegiem mięśnia okrężnego oka. Po kilku minutach poczujesz lekkie napięcie i lifting skóry. Oznacza to, że kolagen się wchłonął i skóra jest gotowa na Twój ulubiony krem pielęgnacyjny. Kolagen natywny daje trwały, widoczny efekt liftingu i wygładzenia skóry. Korzystając z najnowszych osiągnięć biotechnologii, komponujemy nasze produkty specjalnie dla Ciebie.